Jeśli chodzi o europejskie puchary, to z losowania Piasta Gliwice najbardziej cieszą się oczywiście piłkarze Bate. W drugiej kolejności cieszą się kibice Baty i Piasta, bo nie wiem, czy wiesz, ale ci kibice się bardzo lubią, mają zgodę. A pewnie Waldemar Fornalik to złapał się za głowę, bo jest to chyba najgorszy rywal, na którego Piast mógł trafić. I co, po tym dwumeczu to już będzie bye bye Ligą Mistrzów w Gliwicach? Czy myślisz, że jakiś tam cień szansy jest?
A myślę, że to jest fantastyczny rywal dla Piasta Gliwice. Jeżeli spadać, to tylko i wyłącznie z wysokiego konia. Nie by, nawet w przypadku porażki z Białorusinami nie byłoby takiego płaczu, takiej presji, takiej krytyki, takiego hejtu, jaki spotkał Legię przed rokiem, bo wiadomo, Piast nie jest faworytem. Więc
Bate ma zdecydowanie więcej pieniędzy.
ma więcej pieniędzy, więcej doświadczenia. To jest zespół, który w ostatniej dekadzie bardzo często grywał i w fazie grupowej Ligi Mistrzów, i w fazie grupowej Ligi Europy, i nawet poprzedni sezon miał bardzo udany w pucharach, więc każde inne rozstrzygnięcie niż awans Bate, na dodatek po batach sprawionych Piastowi byłby niespodzianką. Więc tak naprawdę zespół Waldemara Fornalika może sprawić tylko przyjemną niespodziankę, a
Tym bardziej, że być może do tego dwumeczu przystąpi kadrowo w gorszej sytuacji, bardziej osłabiony niż do meczów, które rozgrywał nie tak dawno w lidze.
no na pewno odejście Sedlara to jest poważny ubytek, aczkolwiek jak sobie przypomnę mecz z Jagiellonią Piasta, no to Sedlar mocno się starał, żeby być 12. piłkarzem zespołu z Białegostoku. Tak trochę z przekąsem mówię, więc nie wiem, z czego to wynikało, czy ze słabszej dyspozycji, czy z faktu, że nie radził sobie z presją, a może z jeszcze innego powodu, ale tak bym też specjalnie nie płakał w tym momencie, chociaż oczywiście był bardzo ważną postacią w przekroju całego sezonu, był bardzo mocnym punktem Piasta. Nawet abstrahując od klasy i doświadczenia pucharowego Bate, co innego mnie trochę martwi. Były selekcjoner reprezentacji Polski ma rozegranych w europejskich pucharach meczów raptem kilka. A jak tak sobie zerknąłem, ile mają poszczególni piłkarze Piasta, to wyszło mi, że w sumie 40 meczów w eliminacjach i innych fazach. Więc to może być największy problem gliwickiego zespołu, ale też z drugiej strony nie są obciążeni ci piłkarze jakimiś złymi doświadczeniami. Przypominam sobie Wisłę Kraków Macieja Skorży i była w pewnym momencie taka szansa, o ile dobrze pamiętam, powalczyć jak równy z równym z Tottenhamem. Boże, <laughs> to tak niedawno było, a dzisiaj aż sam się uśmiecham na wspomnienie tej okoliczności. I wtedy Skorża powiedział mi w wywiadzie, potem oczywiście usunął podczas autoryzacji, że trudno jest budować cokolwiek pozytywnego w stawce piłkarzy, którzy są tak wielokrotnie przegrani. I ta kumulacja tych wszystkich wspomnień złych, niedobrych powoduje, że nawet przy wymyśleniu jakiejś nieoczywistej taktyki, wtedy, kiedy wynik się waży, jednak największą słabością takich zawodników jest głowa i te złe wspomnienia. Waldemar Fornalik ma na dobrą sprawę czystą kartę. Jeżeli kadra liczy 25 piłkarzy, a w sumie mają 40 występów, to statystycznie nawet nie po dwa w europejskich pucharach, więc to jest taka czysta tablica i na tej czystej tablicy można zbudować coś pozytywnego, a trzeba pamiętać o tym, że nawet gdyby nie udało się przeskoczyć Batę, co oczywiście zakładamy, jest to najbardziej prawdopodobny scenariusz, to Piast spada do Ligi Europy i tam już siła rywali będzie zupełnie inna, nieporównywalna ani do Bate, ani do Rosenborga, który już czai się w drugiej rundzie. Prawda jest taka, że gdyby Piast przeszedł te dwie pierwsze fazy eliminacji Ligi Mistrzów, no to dokonałby czegoś niemożliwego, zwłaszcza że te transfery, których do tej pory dokonał, czyli pomocnika Milewskiego z Zagłębia Sosnowiec i lewego obrońcy Holoubka zza południowej granicy. No, mówiąc tak bardzo oględnie,
Borysów strachem się nie okrył po tych informacjach.
No, raczej nie, zwłaszcza że jeżeli popatrzymy, kto na co dzień grywał na lewej obronie Piasta, czyli Kirkeskow, więc pewnie jeżeli nie najlepszy, to jeden z najlepszych specjalistów na tej pozycji, no to będzie miał konkurenta, ale nie rozwiąże to problemów w innych sektorach Piasta. Być może Waldemar Fornalik albo czeka z tymi transferami, które być może wstrząsną Borysowem, albo uznał, że skoro ta przygoda właśnie będzie tylko i wyłącznie przygodą w pucharach, to nie ma sensu się silić. Nie ma sensu wydawać Bóg wie jakich pieniędzy ani na transfery, ani na uposażenie piłkarzy, no bo tutaj się w pełni zgadzamy. Faworytem nie jest w pierwszej rundzie, nie byłby też w drugiej. Szanse w tym momencie pewnie oceniamy na jakieś 10 czy 15%, aczkolwiek biorąc pod...
Maksimum, ale z drugiej strony tego Piasta też nikt niepoważnie traktował jako potencjalnego mistrza Polski, a to nie jest potencjalny mistrz Polski, a mistrz Polski. Może jakimś tam cudem się uda.
No właśnie. Nikt nie traktował poważnie najpierw Piasta, potem młodzieżowej reprezentacji Polski, a Piast ograł wszystkich w Mistrzostwach Polski, natomiast drużyna Michniewicza Kroczy od zwycięstwa do zwycięstwa w młodzieżowym Euro, więc też rezerwujmy te przynajmniej 10-15% szans dla Waldemara Fornalika i jego
Sympatycznej ekipy.
sympatycznej ekipy, która nie jest boleśnie doświadczona w pucharach.
Wszyscy poważnie traktują za to Legię i potem tą Legię weryfikują albo Szerify, albo ostatnio Dudelange. No ale teraz to już chyba byłoby too much, żeby legioniści przegrali z zespołami, które tak naprawdę no, są dość egzotyczne i chyba jeszcze z nimi, z tego co wiem, no to Polacy chyba jeszcze nie mają jakichś złych doświadczeń.
Z używaniem epitetu egzotyczny w odniesieniu do rywali polskich zespołów w europejskich pucharach, to ja bym był bardzo ostrożny. Jeżeli nasza federacja przystępuje do tych rozgrywek z 27 miejsca, to my jesteśmy egzotyczni.
No tak, pamiętam, to był Kustanaj, który tam eliminował bodajże Polonię, Cementarnicę Skopje. Cofam to, co powiedziałem, to są poważni rywale.
Ale to już nawet nie o to chodzi.
Legię czeka trudne zadanie.
Nasze kluby są notowane w europejskim rankingu w końcówce trzeciej dziesiątki. Czyli tak mniej więcej od 25 miejsca rozpoczyna się ta egzotyka i właśnie tam dołączyliśmy, co jednak nie zmienia postaci rzeczy, że już ja abstrahuję od pierwszej rundy, od
Na Gibraltarze w Google teraz najczęściej wpisywanym nazwiskiem jest Gwilia podobno.
<laughs> albo Lewczuk, ewentualnie Cafu, który już też wiadomo, że zostanie, że zostanie w Legii, być może też Novikowasa już niektórzy jakby ogarniają, bo wiadomo, że Litwin ma mimo wcześniej zgłaszanej nawet niechęć, nie to, że małej dozy sympatii, ale niechęci do Legii ma szansę dołączyć do zespołu wicemistrza Polski.
Tak.
Prawda jest taka, że nawet Witebsk, który już mówię o drugiej rundzie, wygląda na najbardziej solidny zespół, no to powinien z góry się zastanawiać, ile zainkasuje od Legii. I tak naprawdę nie sądzę też, żeby ciążyła na zawodnikach stołecznego zespołu jakaś wielka, wielka presja, zwłaszcza że chyba tak naprawdę epicentrum transferów dopiero przed nami. Jeszcze i tych z klubu wiadomo, że już nie będzie Szymańskiego, nie wiadomo co z Carlitosem, ale myślę, że i Wieteska za chwilę może zostać sprzedany. Pytanie, co będzie z Nożem, skoro jest poszukiwany kolejny skrzydłowy. Tych odejść było sporo. Będzie nowy zespół, więc myślę, że akurat Aleksander Vuković jest na tyle fartowny, że dostał szansę, żeby w eliminacjach europejskich pucharów poćwiczyć i strategię, i przetestować nowych piłkarzy, aczkolwiek w ubiegłym sezonie, w momencie, kiedy Legia wylosowała rywala z Luksemburga, tak samo podchodziliśmy, a jak to się skończyło, to niestety mamy na świeżo w pamięci.
Jeszcze z tych nazw nieegzotycznych, no Dunajska Streda to nie jest nazwa egzotyczna, na pewno nie. Się wydaje, że tutaj też może być jakiś potencjalny problem dla Cracovii, bo jest to drużyna, której też może tutaj za bardzo, nie wszyscy traktują ją poważnie, a jednak oni potrafili takiego Tomka Kucza, co prawda bardzo młodego bramkarza, ale jednak wypożyczyć z Bayeru Leverkusen, więc coś tam jednak w tej piłce seniorskiej znaczą i wcale tutaj nie musi być tak, że Cracovia sobie tam Przejedzie się po słowackim zespole, z którym sympatyzuje mocno mniejszość węgierska w tym kraju.
Bądźmy uczciwi, jeżeli polski zespół losuje w europejskich pucharach słowacki, to na pewno nie jest faworytem. To boleśnie w ostatnich latach ćwiczyliśmy, a poza tym ta Dunajska Streda to zdaje się jest klub, zresztą w ogóle Słowacy są bardzo zapatrzeni na Niemców jako na nację, ale też na Bundesligę. Jest on układany bardzo, bardzo po niemiecku i jeżeli znowu szukalibyśmy faworyta tego dwumeczu, to na pewno nie jest zespół Cracovii. Tam pojawiło się sporo, sporo nowych nazwisk. 5, o ile dobrze naliczyłem, wszystkie zagraniczne. Trochę jestem zaskoczony, że trener Michał Probierz, który w Białymstoku starał się budować taką no, z dużą domieszką jednak polskich akcentów drużynę w Cracovii, gdzie dostał znacznie większe kompetencje, gdzie jest menedżerem w stylu angielskim, szuka przede wszystkim wzmocnień poza granicami, ale być może w tym szaleństwie jest metoda. Po Dunajskiej Stredzie czeka Atromitos. Jeśli chodzi o Greków, to trener Probierz ma pewne rachunki z przeszłości do wyrównania. Oby miał szansę.
Mówiłeś, że Piast ma 10-15%, a Cracovii ile byś dał? 50 czy to jest za dużo?
Z Dunajską Stredą? Nie, no, aż tyle to nie. Myślę, że 40, a z Grekami to nawet nie będę stawiał prognoz. Poczekajmy, zobaczmy, jak ten zespół Probierza będzie wyglądał. Gdyby grał tak jak w środkowej części rundy wiosennej, to stawiałbym nawet sporą kasę na Cracovię, ale też pamiętajmy o tym, że na finiszu troszeczkę to się wszystko rozregulowało. Pytanie, jak w tym momencie Cracovia wykorzysta okres przygotowawczy, chociaż akurat Probierzowi ufam, to jest naprawdę bardzo, bardzo solidny warsztatowo szkoleniowiec i to nie tylko jeśli chodzi o polskie warunki, ale w ogóle takie powiedzmy środkowoeuropejskie, więc tutaj też się spodziewam sporych niespodzianek taktycznych, podobnie jak ze strony Michniewicza, to oni zresztą się kumplują, więc o ile Dunajska Streda jest faworytem, to wcale niekoniecznie musi znaleźć się w drugiej rundzie.
Trzymamy kciuki za wszystkich pucharowiczów, mamy jeszcze Lechię.
No i warto jeszcze słowo powiedzieć o Lechii, bo Lechia no przede wszystkim, a wiadomo, to jest bardzo istotny klub z punktu widzenia naszych pucharowiczów. Jako jedyna będzie miała szansę wystartować od drugiej rundy. Jest to Przywilej wywalczony w finale Pucharu Polski, który Lechia wygrała.
Życzymy więcej szczęścia niż w pierwszej przygodzie Lechii z pucharami.
Ja powiem tak, ja życzę Piotrowi Stokowcowi, którego też musimy zaliczyć do ścisłej czołówki polskich szkoleniowców, żeby miał więcej szczęścia w starciu z Duńczykami, bo prawdopodobnie to z Brøndby przyjdzie powalczyć biało-zielonym w tej drugiej rundzie, niż miał jako szkoleniowiec Zagłębia Lubin, bo tam naprawdę niewiele zabrakło, żeby
Też byli Skandynawowie. To był dobry dwumecz.
Duńczycy. I niewiele zabrakło. W tej chwili ma już większe doświadczenie, ma rozeznanie, czego może się spodziewać po europejskich pucharach. Wrócił Mario Maloča, jest Udowicic, który tak bardzo, bardzo fajnie prezentował się w barwach Zagłębia Sosnowiec i podobno jakieś fenomenalne wyniki badań wydolnościowych zaprezentował, mimo tego, że już młodzieniaszkiem nie jest.
Może półmaraton dla niego bardziej.
Oby nie, oby nie. To jest facet z bardzo dobrymi statystykami z Ekstraklasy, co może przemawiać na korzyść Lechii. Oczywiście, jeżeli Brøndby poradzi sobie w pierwszej rundzie kwalifikacji, to to, że zdaje się, że Duńczycy przyjeżdżają na letnie zgrupowanie do Opalenicy, więc nie trzeba będzie wydawać wielkich pieniędzy i poświęcać wiele czasu, żeby zobaczyć, co w trawie piszczy, jak to wszystko wygląda, a jakby
Jeszcze ktoś ich tam musi wpuścić, ale to domyślam się, że jakoś sobie poradzą.
doświadczenia w podglądaniu Polaków to mają przede wszystkim Duńczycy. Opowiadał mi Czesław Michniewicz, jak trenowali przed meczem z Danią i przez polską znajomą, ktoś z Banku Informacji Duńskiego wynajął pokój dokładnie z oknem, z widokiem na boisko treningowe, ale jakby wcześniej Hubert Małowiejski, szef Banku Informacji naszej pierwszej reprezentacji, wiedział, że takie historie robią Duńczycy, co zresztą się skończyło 0-4 w Kopenhadze dla reprezentacji Adama Nawałki, to przy pomocy właścicielki, pani Drzymały w Grodzisku udało się tego przybysza z Danii przeflancować do zupełnie innego pokoju, który już nie miał widoku na boisko. A wtedy, kiedy jeszcze patrzył, to jakieś były tam gierki zupełnie, zupełnie nieistotne i Duńczycy nie wygrali żadnego spotkania w meczu z Polakami, ale myślę, że
Jakiś fortel trzeba będzie zastosować. Jarosław Bako przebrany za kucharza, Łukasz Smolarow w stroju tam, nie wiem, <laughs> greenkeepera.
Ale myślę, że trenerzy Lechii, ludzie ze sztabu Stokowca czy sam Stokowiec będą mieli lepsze wejścia do Polonicy niż Duńczycy do Grodziska, więc jakby na pewno materiał do analizy będzie duży i wierzę, że Trener trzeciej drużyny Ekstraklasy i zdobywca Pucharu Polski będzie zrobił z tego właściwy użytek.
To jeszcze tak na koniec, bo w cieniu młodzieżowych mistrzostw Europy, w cieniu tego losowania mamy gdzieś słynne ruchy transferowe polskich klubów. Jak na razie wielkiego tutaj wow chyba nie ma. Kuba Rzeźniczak w Wiśle Płock, odchodzi Malarz, odchodzi Radowicz z Legii. No Gwili już mówiliśmy, tak naprawdę jakiegoś takiego wielkiego boomu jeszcze nie było. Pytanie, czy będzie.
Nie było wielkiego boom i ja się zaczynam zastanawiać, czy czasami ktoś wreszcie zaczął liczyć pieniądze w klubach, czy główne poszukiwania poszły w kierunku młodzieżowców, a przypomnę, że zmieniają się przepisy i trzeba będzie wystawiać jednego w każdym spotkaniu, więc jak tłumaczył mi to trener Legii Aleksander Vuković, trzeba by mieć przynajmniej 5 w kadrze, żeby to miało ręce i nogi. Czy jesteśmy w przededniu takiego przesilenia? Wrócił co prawda Kuba Rzeźniczak do Polski, tym razem będzie reprezentował barwy Wisły Płock.
Wisły Płock zwanej także Małą Legią w niektórych kręgach.
Już z racji tego, nie tylko z racji Rzeźniczaka i Marka Jóźwiaka, który jest dyrektorem sportowym, ale także kilku innych ruchów. Ale odszedł Radosław Majewski, który będzie grał tym razem w Australii. Odszedł Marcin Robak, który nie będzie w Ekstraklasie, tylko będzie w Miedzi Legnica.
Miedzi.
Za chwilę zapewne odejdą ci z młodzieżowców Michniewicza, którzy jeszcze dotąd nie odeszli, bo to jednak jest, niezależnie od wyników z Hiszpanią, bardzo duże.
To już jest sukces.
To już jest sukces, to jest wielka promocja. Pokazali się jako ludzie z żelaznymi płucami, ze zdolnościami do żelaznej realizacji taktyki, więc być może to będzie taki troszeczkę biedniejszy sezon w Ekstraklasie, ale może będzie trochę bardziej udany na europejskiej arenie, może po prostu trzeba przejść to samo oczyszczenie też z tego, przepraszam za wyrażenie, zagranicznego szrotu, żeby wreszcie jakoś to zaczęło wyglądać, no bo tak naprawdę gorzej to już być nie może. Jesteśmy egzotyką z 27 miejsca europejskiego rankingu. No i chciałbym postawić tezę, że to już jest nie tylko dno, ale jeszcze i 2 metry mułu i w tej chwili już naprawdę będzie tylko awans w górę, zwłaszcza że te finanse wcale, jeśli chodzi o sąsiadów z Europy Środkowo-Wschodniej, naszych klubów nie wyglądają źle, ale pewności oczywiście nie ma. Mądrzejsi będziemy pewnie jakoś tam mądrzejsi już po pierwszej rundzie europejskich pucharów, to na początku lipca. Zapraszamy, będziemy do tego momentu.
Będziemy o tym gadać.
Będziemy gadać o tym i nie tylko.
Na pewno wcześniej pogadamy o meczu Polski z Hiszpanią, to już niedługo. Zapraszamy do subskrybowania naszego świetnego kanału Gadamy, a my dzisiaj już kończymy gadać i pozdrawiamy wszystkich, życząc miłego weekendu i zwycięstwa nad tymi Hiszpanami.
Życzę zwycięstwa nad Hiszpanami i mimo wszystko jakiś zwycięskiego remisu też weźmiemy z chęcią i jakiś mimo wszystko spektakularnych kilku transferów, przynajmniej po jednym do każdego z naszych pucharowiczów.
Albo przynajmniej remisu.
Może też Lechowi warto byłoby życzyć jakichś rozsądnych transferów, bo na razie to ten zespół wygląda na najbardziej rozebrany w Ekstraklasie.